Tomasz Duszyński nie jest nową postacią w gronie polskich twórców kryminałów, ale Małomiasteczkowy to moje pierwsze spotkanie z jego prozą. I muszę przyznać, że było to spotkanie nader obiecujące. Choć bardzo lubię kryminały i czytam je od lat, to muszę przyznać, że ostatnie tygodnie jakoś nie obfitowały w tego typu lektury. Powiedziałabym nawet, że mam swego rodzaju przesyt tymi kryminalnymi historiami, no więc postanowiłam na jakiś czas je odłożyć. Ale życie miało dla mnie inny plan, a konkretnie miało dla mnie powieść Małomiasteczkowy Tomasza Duszyńskiego. Ta powieść zaczyna się dwuwątkowo. Po pierwsze Wrocław. Studentka Joanna Wasiak wychodzi pobiegać. Wybiera znaną sobie trasę, lecz nie wraca do domu. Zostaje uprowadzona. Śledztwo w tej sprawie prowadzi dwoje policjantów, Anna Rzecka oraz Kamil Stryjewski. Z jakiegoś powodu ich byłemu przełożonemu szczególnie zależało, by to właśnie oni prowadzili tę sprawę. Tymczasem do niewielkiego śląskiego miasteczka Wiązowa po 20 latach powraca Konrad Cichecki. Początkowo wiemy o nim dość niewiele. Wiemy, że jego ojciec Jerzy choruje na raka, a obaj mężczyźni od lat właściwie nie utrzymują ze sobą kontaktów. Konrad, podobnie jak ojciec, jest policjantem, tyle że od kilku miesięcy przebywa na zwolnieniu lekarskim. A ze strzępów rozmów Konrada z dawnym kolegą wynika, że lata temu wyjechał on z Wiązowa, niejako uciekł, rozczarowując tym samym przyjaciół. Dowiadujemy się też, że zaginęła Krysia Biegaj, zwana Kreską, szkolna koleżanka Konrada. Ostatni raz widziana była podczas pomaturalnego ogniska na wieży ciśnień w Strzelinie. Dziewczyna nigdy nie została odnaleziona. Do dziś uczestników wydarzeń tamtego wieczoru dręczy pytanie, co się stało z Kreską, a znalezienie zwłok kobiety podczas rewitalizacji wiązowskiego rynku przywołuje wspomnienia i sprawia, że zaginięcie sprzed lat znowu znajduje się w centrum uwagi mieszkańców małego miasteczka. Z każdą kolejną stroną czytelnik upewnia się, że te pozornie niepowiązane ze sobą informacje są w rzeczywistości elementami tej samej układanki. Kolejne odkrycia prowokują do snucia kolejnych domysłów i do podejmowania kolejnych tropów podrzucanych przez autora. Duszyński świetnie oddaje klimat małej miejscowości, gdzie niewiele da się ukryć przed sąsiadami i gdzie siatka wzajemnych powiązań jest tak gęsta, że przecięcie jednej nici skutkuje lawiną niespodziewanych odkryć i zdarzeń.
Główny bohater Konrad Cichecki to postać wielowymiarowa. Niewątpliwie nosi w sobie jakąś tajemnicę związaną ze służbą w policji. To i jego znajomość z aspirant Rzecką sugeruje, że być może jest jakaś książka, jakaś powieść, która mówi o przeszłości Konrada. Niestety nie znalazłam żadnych informacji na ten temat, więc jeśli wiecie coś, czego nie wiem ja, to dajcie znać w komentarzach do tego odcinka. Konrad pokazany jest przez Duszyńskiego także jako mężczyzna, który po wielu latach próbuje na swój sposób naprawić trudne relacje z ojcem. Zdaje się, że po śmierci matki Konrada obaj panowie nie potrafili się porozumieć. Jerzy nie okazywał emocji czy bliskości. Nie okazywał też słabości. Zawsze komunikował się z synem w takich krótkich żołnierskich słowach. Dopiero perspektywa śmierci ojca sprawiła, że w tym budowanym przez lata murze pojawił się wyłom. Konrad Cichecki zmaga się z traumą i poczuciem winy po zaginięciu Kreski. Szkolna paczka przyjaciół nigdy nie pozbierała się po tym wydarzeniu. Śledztwo w sprawie zniknięcia dziewczyny prowadził ojciec Konrada. Po latach Cichecki junior postanowił zrobić wszystko, by dotrzeć do prawdy, nawet jeśli oznacza to niebezpieczną grę z przestępcą. Z poczuciem winy zmaga się też Jerzy. Zależy mu na rozwiązaniu dawnej sprawy, ale też ta jego determinacja zdaje się być wyciągnięciem ręki do syna, okazaniem mu wsparcia i miłości. Sporo miejsca poświęca autor aspirant Annie Rzeckiej. I to zarówno w sferze jej współpracy z Cicheckim, jak i w sferze jej życia prywatnego, a to ostatnie dosyć mocno się na oczach czytelników komplikuje. Ale pozwólcie, że tutaj postawię kropkę, by nie zdradzać Wam wszystkich wątków. Zawiła intryga wciąga. Lekkie pióro Duszyńskiego sprawia, że Małomiasteczkowego czyta się znakomicie. I choć konstrukcyjnie ta powieść nie zaskakuje, bo autor korzysta z bardzo popularnego schematu, czyli źródła współczesnych wydarzeń znajdują się w przeszłości, to jednak jako weekendowe czytadło ta książka sprawdzi się po prostu świetnie. Niestety nie popisała się tutaj redakcja, bo w kilku miejscach błędnie zostały użyte imiona dwóch bohaterów: Konrada oraz jego szkolnego przyjaciela Olafa. Trochę wygląda to tak, jakby być może, to jest tylko moja interpretacja, autor w czasie procesu twórczego zdecydował się na zamianę imion tych dwóch bohaterów, ale później nie wszędzie naniesiono poprawki.
W innym miejscu zaginiona Joanna Wasiak staje się nagle na chwilę Joanną Biegaj, co w kontekście tropów podrzucanych czytelnikowi może jednak wprowadzać zamieszanie i irytować. Pozostaje więc mieć nadzieję, że w kolejnym wydaniu jednak te błędy zostaną poprawione, a ja dodam tylko, że Małomiasteczkowego czytałam w formie e-booka. Smaczkiem może być fakt, że akcja Małomiasteczkowego dzieje się w miejscach, które istnieją naprawdę, jak wspomniana wieża ciśnień w Strzelinie. Można więc wybrać się na Dolny Śląsk, odwiedzić Wiązów, Strzelin czy Wieś Księżyce, gdzie również częściowo dzieje się akcja tej powieści. Ja naprawdę bardzo doceniam takie lokalne akcenty, bo to jest świetna, a zarazem nieoczywista forma promocji regionu. Podsumowując, jeżeli jesteście fanami kryminałów i szukacie przyjemnej lektury na długie jesienno-zimowe wieczory, to Małomiasteczkowego Tomasza Duszyńskiego Wam polecam. Ja już zapisałam sobie to nazwisko w kajeciku i postaram się sięgnąć po kolejne pozycje tego autora, zwłaszcza że jego seria kryminalna Glac zbiera świetne recenzje, więc myślę, że warto się temu przyjrzeć nieco bliżej. Zaginięcie sprzed lat ponownie staje się centrum, jeszcze raz, i sprawia, że zaginięcie sprzed lat ponownie zostaje, jeszcze raz, bla, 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 bla.